Witam serdecznie wszystkich kolekcjonerów na naszym kanale. Dzisiaj dość nietypowy odcinek, ponieważ nie będzie zarysu historycznego monet, nie będę pokazywał monet z naszej aukcji, to znaczy będę, ale nie będę tylko się na tym skupiał, ponieważ dzisiaj fajny odcinek, trochę analizy finansowej, trochę inwestycyjnej i trochę porównywania tych starych cen do aktualnych cen. Przyjęliśmy dwie monety na naszą aukcję, monety ekstremalnie rzadkie, natomiast tutaj największą ciekawostką są oryginalne ceny, które zostały zapisane przez kolekcjonera, który nabył właśnie te monety w latach pięćdziesiątych, a dokładnie w pięćdziesiątym szóstym roku i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Dlatego wiemy, ile zapłacił za te monety, a płacił w funtach, dlatego też odcinek poruszymy temat, jak wyglądała średnia cena funta, jak, co można było kupić w tamtych latach za te pieniądze, czy to był dobry zakup, jak to się ma do dzisiejszych kwot wydawanych na monety, jak to wygląda w Polsce. Więc posłuchajcie, ale na początku zobaczcie, jak wyglądają te monety na żywo. Pierwsza moneta to trzy dukatówka Jana drugiego Kazimierza, tak zwana donatywa. Jest to nie moneta, ani nie medal, jest to coś pomiędzy. To jest bardzo w ogóle ciekawa edycja, to więcej możecie posłuchać na temat donatyw w oddzielnym odcinku na naszym kanale. Ja tylko na wstępie powiem, że właśnie donatywa była to podarunek, coś wyjątkowego, które otrzymywał sam król, albo król też wręczał tej najbliższej ekipie władającej. Jest to bardzo ciekawa moneta w wadze powyżej dziesięciu gramów, dokładnie tam dziesięć przecinek trzydzieści cztery grama. To właśnie się odznacza tym, że to jest trzy dukatówka gdańska bez daty. Tutaj mamy taką małe literki J H, ponieważ wytworzył, wymyślił, zrobił ten wyjątkowy egzemplarz nikt inny jak Jan Hun, jeden z najwybitniejszych medalierów polskich w tym osiemnastym wieku, który właśnie tworzył w Gdańsku. Był geniuszem, jeżeli chodzi o swoje prace i tutaj swój warsztat. Zwróćcie uwagę, jak wyglądają detale miasta, ale to już bardzo mocno numizmatycznie, to jest w ogóle przepiękny stan zachowania. Natomiast najciekawsza przy tym wszystkim to oczywiście jest ta oryginalna karteczka, którą widzimy. O, zróbmy tak. Mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok i pięćdziesiąt pięć funtów i dziesięć pensów. Za chwilę też porównamy to do średnich zarobków, ile zarabiało się w tamtych czasach i o sile nabywczej. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, jeżeli policzymy to przez średni kurs, zostało zapłacone za to w dzisiejszych czasach około trzystu złotych. My taką monetę rozpoczynamy od stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na aukcji. Kolejną monetą, to w ogóle jest ekstremum rzadkości, to jest trojak wybity w złocie.
Tylko pokażę Wam na początku. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok i zapłacone dziewięć przecinek dziesięć funta, czyli dziewięć funtów i dziesięć pensów. No to w przeliczeniu dzisiaj to jest jakieś tam niecałe sześćdziesiąt złotych powiedzmy. Jeżeli nawet była to jakaś tam wysyłka, to powiedzmy, że ktoś zapłacił za to sześćdziesiąt złotych. My taką monetę rozpoczynamy na aukcji od stu tysięcy złotych. Jest to w ogóle bardzo ciekawa moneta. Muszę o niej powiedzieć, ponieważ nakład takich monet nie przekraczał dziesięciu egzemplarzy. W osiemnastym wieku było tak już modne kolekcjonerstwo, że niektórzy zamawiali sobie monety, które zazwyczaj były znane tylko właśnie w srebrze, jako obiegowe trojaki. Można było sobie zamówić taką monetę w złocie i stąd też ta seria tych monet wybitych w złocie. Mamy tylko trzy roczniki, pięćdziesiąty piąty, tysiąc siedemset sześćdziesiąty i tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci, więc tu jest jedna z trzech monet wybitych, natomiast nakład z tego, co zachowały się informacje w menicy, nie przekraczał dziesięciu egzemplarzy. W ogóle proceder był tak złożony, że sam król napisał pismo, aby zaprzestać zamawiania takich monet wybitych w innym metalu. Oczywiście to nic nie zmieniło, dalej kto miał pieniądze, mógł zamawiać takie monety w złocie. Te monety są ekstremalnie rzadkie, nawet sam Hutten-Czapski daje tej monecie R cztery. Jeżeli chodzi o rzadkość, mamy od R cztery do, znaczy od R jeden do R osiem, natomiast Czapski odznacza się tym, że niektórych monet, które dawał nawet R dwa, R trzy do dzisiaj nie widzieliśmy na rynku. E, więc ta moneta ekstremalnie rzadka była kupiona za dziewięć przecinek jeden funta. Jak widzieliście, te dwie złote monety prezentują się wspaniale, natomiast suma, jeżeli mielibyśmy dzisiaj podliczyć ten zakup, to było pięćdziesiąt pięć przecinek jeden plus dziewięć przecinek jeden, to jest całe sześćdziesiąt pięć funtów razy pięć i pół złotego, to daje całe trzysta pięćdziesiąt trzy złote. Powiedzmy, doliczmy tam jakieś siedem złotych na wysyłkę, to jeżeli to było kupowane oczywiście zdalnie. W tamtych czasach to mamy około trzysta sześćdziesiąt złotych w stosunku do cen startowych tych przedmiotów od około, prawda, tutaj dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, więc różnica jest znacząca. Natomiast tak jak wiele razy się tutaj skupiałem na porównywaniu, nie można porównywać cen, które były kiedyś i tej siły nabywczej w stosunku do, do aktualnych, natomiast też, ponieważ to były inne pieniądze, dlatego też przygotowałem przykładowe ceny. Słuchajcie, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Anglii można było już kupić wiele przedmiotów, produktów, natomiast trzeba pamiętać, że wojna skończyła się zaledwie te jedenaście lat wcześniej i racjonowanie niektórych towarów w Wielkiej Brytanii zakończyło się dopiero w pięćdziesiątym czwartym roku, natomiast już w latach pięćdziesiątych tutaj był rozkwit i rosła konsumpcja i wszystko wracało do normalności. Przypomnę, że w pięćdziesiątym szóstym roku niezmiennie były funty, szterlingi oraz pensy, to były takie nasze zwykłe złotówki i oraz grosiki.
Przykładowe ceny w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, czyli bochenek chleba kosztował około pięć pensów, litr mleka cztery pensy, bilet do kina jeden szyling, samochód Morris Minor około pięciuset funtów, telewizor około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu funtów, czyli za tę monetę można było kupić już telewizor w pięćdziesiątym szóstym roku. Gdyby ktoś chciał wybrać, to dzisiaj za tą trzy dukatówkę można było posiadać telewizor w tamtych latach. Przykładowe wynagrodzenia w latach pięćdziesiątym szóstym, pięćdziesiątym ósmym to tak: robotnik fabryczny około osiem funtów tygodniowo. Dlaczego tygodniowo? W Anglii przyjęło się, że kiedyś ludzie pracowali tygodniówkami, dzisiaj to już chyba wróciło do normy i są już normalnie co miesiąc płacone. Natomiast jeszcze tam kilka lat temu, jak moi znajomi wyjeżdżali do Anglii, to pamiętam, że też właśnie co tydzień dostawali pensję. Natomiast robotnik to około osiem funtów, nauczyciel około dwanaście funtów, policjant, pielęgniarka to około dziesięć funtów, lekarz, i to właśnie też te monety pochodzą, z tego co wiem, z rodziny lekarskiej, około tysiąc, od tysiąca funtów rocznie. Czyli jeżeli podzielimy trzy tysiące funtów, podzielić na dwanaście, to jest dwieście pięćdziesiąt funtów miesięcznie, czyli już taka pensja pozwalała nam na zakup dużych, dużych tutaj walorów i nie tylko kolekcjonerskich, ale również koszty życia w kontekście pensji. To taka ciekawostka, za tę monetę małą, czyli ten trojaczek w złocie, można było wynająć mieszkanie na cały miesiąc, ponieważ średnio kosztowało dwa do trzech funtów tygodniowo wynajem mieszkania, czynsz za mieszkanie. Bilet autobusowy to około trzy pensy, chleb, tak jak powiedziałem wcześniej, pięć pensów, e, więc naprawdę był to znaczący zakup. Jak to w Polsce wyglądało, to co przeczytaliśmy w internecie, w pięćdziesiątym szóstym roku kurs jednego funta to było około jedenastu złotych, natomiast na czarnym rynku było to około trzystu do czterystu złotych. Średnia pensja w tamtych latach w Polsce wynosiła około trzynastu tysięcy złotych. To jeżeli to przeliczymy, to ktoś musiał na taką właśnie na czarnym rynku pracować na taką jedną monetę około trzech miesięcy. Tutaj relatywnie więcej, ponad rok czasu, więc jeżeli ktoś by miał przeliczyć, wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście kolekcjonerem i przychodzicie do domu i mówicie, słuchajcie, kochanie albo kochany, no niestety, ale dzisiaj musimy tam ograniczyć jakieś wydatki, ponieważ zakupiłem niesamowitą monetę. Ile za nią zapłaciłeś? No z miesiąc, tam trzy miesiące naszej pensji, ale to będzie super inwestycja. No popukaliby się w głowę, oczywiście, prawda, awantura, podejrzewam, że tak by to wyglądało. Natomiast jak dzisiaj wygląda przeliczenie na funty? Ponieważ tak jak tutaj mamy sto dwadzieścia tysięcy złotych, rozpoczynamy tą monetę złotą, to jeżeli sto dwadzieścia tysięcy złotych, to dzisiaj jest około dwadzieścia cztery tysiące funtów. Kwota dość duża, natomiast dzisiaj koszty życia w Wielkiej Brytanii, tylko powiem tak, że kwota dwadzieścia cztery tysiące funtów, czyli to, co daje sto dwadzieścia tysięcy złotych, to jest mniej niż średnie roczne wynagrodzenie Wielkiej Brytanii, które wynosi około dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu tysięcy funtów. Czyli na tą monetę już nie trzeba było pracować, tak jak tutaj, około tygodnia, natomiast trzeba było pracować rok cały na tą monetę. Więc zobaczcie, jak zmieniła się cena w stosunku do zarobków, ponieważ tak jak przypomnę, około osiem do dziesięciu funtów zarabiał policjant, pielęgniarka, robotnik, nauczyciel, to tam wszystko jest w granicach dziesięciu funtów, czyli cały miesiąc trzeba było pracować na tego trojaka. Dzisiaj za takiego trojaka trzeba było pracować dwanaście miesięcy i wtedy moglibyśmy nabyć taką monetę. Też nie do końca wiadomo, ponieważ kolekcjonerów akurat jeżeli chodzi o temat Augusta trzeciego, to zbierają to Polacy, zbierają to Rosjanie, zbierają to Niemcy oczywiście, ponieważ był to nikt inny jak Friedrich drugi dla nich, więc jest tych klientów dużo, podejrzewam, że ta moneta pójdzie znacząco wyżej. Jak wyglądały koszty, znaczy jak są koszty życia w stosunku do, do dzisiejszych czasów, to e, tak jak wcześniej napisaliśmy, e, kiedyś bochenek chleba kosztował pięć pensów, dzisiaj kosztuje jeden przecinek cztery funta. Litr mleka kiedyś kosztował cztery pensy, dzisiaj to jest jeden przecinek dwa funta i bilet do kina to już nie jeden szyling, a dwanaście funtów. Więc oczywiście znacząco podskoczyły wszystkie koszty. To też takie wtrącenie tylko po to, żeby pokazać, że nie tylko monety podrożały, ale oczywiście naturalnie całe życie na świecie podrożało. Natomiast na zakończenie powiem tylko tyle. Kiedyś jak rozmawiałem z Tonym Taraszką, zapytałem się, mówię: Tony, czemu ty nie kupowałeś w tych latach sześćdziesiątych tych monet od styki? Przecież to można było kupić. Słyszałem, że w latach pięćdziesiątych, jak już pracowałeś, można było nabyć naprawdę niesamowite monety w tamtych czasach w Ameryce. Odpowiedział mi ze stoickim spokojem, jak to on zwykle mówi: Michał, nie wyobrażam sobie sytuacji, gdybym powiedział swojej żonie, że wydałem sto dolarów w tamtych czasach na dukata Zygmunta Starego i przyniósłbym monetę wagi trzy i pół grama do nas do domu zamiast innych rzeczy, jeżeli mieliśmy już kredyt na dom, mieliśmy jakieś wydatki, mieliśmy syna i tak dalej, i tak dalej. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Dlatego też nie można porównywać wszystkich tych do tych czasów przeszłych. Jest to temat bardzo ciężki. Natomiast ja zawsze mówię tak, co byście wybrali? Wybralibyście pięćdziesiąt pięć funtów, a dokładnie tutaj sześćdziesiąt cztery funty od dziadka, czy wolelibyście te dwie monety? Przypomnę, sześćdziesiąt cztery funty to jest tam około trzysta pięćdziesiąt złotych, a tutaj otrzymalibyście już z cenami startowymi dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc tym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Bardzo fajnie, że dostajemy takie monety, ponieważ możemy fajną analizę finansową zrobić, jak to wyglądało kiedyś i jak to drożeje, ponieważ szczerze to, to jest naprawdę duża, duża różnica cenowa. Wszystkiego dobrego i zapraszamy na stronę oczywiście aukcjamonet kropka p l, ponieważ tam już niedługo pełna oferta aukcyjna na naszych najbliższych aukcjach. Do zobaczenia i dziękuję za uwagę.